Kim jest PARASEE? To jest dosyć trudne pytanie, ponieważ jest to jakaś zmutowana ośmiornica, jest to może jakaś zmutowana świnia, może jest to jakiś kosmita. No właśnie, na to pytanie odpowiemy w dzisiejszym filmie, także oglądajcie do samego końca. A zanim jeszcze zaczniemy, mam dla was konkurs. Do wygrania jest zaproszenie do znajomych w Robloxie. Aby wziąć udział w tym konkursie, wystarczy, że narysujecie jakąś postać z naszej Piggy Roblox, a następnie swój rysunek wyślecie na moją grupę na Facebooku Tosty Rosta. Linka macie w drugiej lince opisu. Życzę wszystkim powodzenia, a teraz zaczynajmy. Jeżeli chodzi o tą postać, jest ona dosyć tajemnicza i można powiedzieć, że jest powiązana z pewnym rozdziałem, który w naszej Piggy był przez chwilę, a potem nagle znikł. I jest to równie tajemnicze jak właśnie ta postać. Oczywiście chodzi tutaj o rozdział, o chapter, który tak właściwie nie był chapterem, a mianowicie Distorted Memory, ponieważ z tym oto rozdziałem ta postać jest głównie związana, a jak pewnie wiecie, owy chapter został po prostu z naszej Piggy usunięty, ponieważ był to taki chapter eventowy dodany na chwilę właśnie przez naszego Minituna. Jednak to nie ten chapter jest najważniejszy. Najważniejsze to powiedzieć, kim tak naprawdę jest ta postać. Oczywiście, na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że jest to jakaś kreatura, jest to jakaś tutaj albo zmutowana świnia, albo właśnie jakaś ośmiornica, lub jakiś kosmita, czy coś tego typu. Jednak z wyglądu można go dopisać do różnych, naprawdę wielu rzeczy, ale kim jest naprawdę? Oto jest pytanie. Na sam start wykluczyć możemy sobie ośmiornicę, no bo widział ktoś z was ośmiornicę z głową świni? No raczej nie. Zmutowana świnia? No może coś w tym jest, ale ja bardziej bym tu postawił na kosmitę. A dlaczego kosmita? Słuchajcie uważnie. Po pierwsze, umówmy się, ale wygląda trochę jak kosmita, ma macki, co jest naprawdę kojarzone właśnie z takimi alienami, coś tego typu. Po drugie, ma 4 pary uszu, co jest naprawdę dosyć nietypową rzeczą. A po trzecie, no spójrzcie na niego, no przecież z oczu mu świeci, to dosłownie jego oczy są unikalne w porównaniu do innych postaci w naszej grze. A jak już mowa o jego oczach, to wcześniej wspomniałem wam bodajże, że owa postać powiązana jest z mapą Distorted Memory. I właśnie na tej oto mapie, na dworze, kiedy spojrzeliśmy się w niebo, było widać właśnie oczy. Oczy, które były naprawdę dziwne, ponieważ znajdowały się po pierwsze na niebie, a po drugie były takie czerwone, w środku czarne, co oczywiście jest niezwykle dziwne. Oczywiście tutaj warto sobie wspomnieć, że cały ten chapter Distorted Memory był to taki koszmar naszego George'a i to wszystko, co tam się działo, nie działo się tak naprawdę, ale jak pewnie wiecie, koszmary nie biorą się z niczego, ponieważ biorą się z rzeczy, które po prostu nasz George przeżywał w prawdziwym życiu, tylko było to trochę bardziej po prostu podkoloryzowane, dlatego też jest bardzo duża szansa na to, że owe oczy, które spoglądały na niego w tym właśnie koszmarze, To było jakieś wspomnienie związane z kosmitą i być może w swoim życiu naszemu George'owi udało spotkać się kosmitę. Co wy o tym sądzicie? Dajcie znać na dole w komentarzu, czy jest jakaś opcja, że naszego George'a jakiś kosmita kiedyś porwał, robił na nim jakieś eksperymenty i może dlatego teraz jest coś w stylu ala w połowie odporny na tego wirusa i w pewnej części naszej gry jest po prostu zarażonym, a w pewnej części naszej gry jest po prostu zdrowym. Może na jakichś eksperymentach kosmici sprawili, że nasz George jest teraz po prostu, no, w części odporny. Oczywiście wiem, no brzmi to trochę szalenie, brzmi to trochę nietypowo, ale jak pewnie wiecie, Minitoon i jego pomysły, wszystko jest możliwe po prostu. Zresztą skrócę wam fabułę całej gry w takie 20 sekund, a mianowicie armia gadających zwierzaków zmaga się z wirusem. Z wirusem, który powoduje infekcję i zamienia cały świat w takie chodzące zombie, a do tego na swojej drodze ta armia gadających zwierzaków spotyka chodzącego żywego ziemniaka Mr. P. No. I co, teraz wierzycie, że kosmici są realni w tej grze? No raczej jasne, skoro takie rzeczy są możliwe, to czemu kosmici mieli być tutaj rzeczą niemożliwą? Jednak co jeśli ta postać nie jest tylko i wyłącznie kosmitą, ale czymś więcej? Wyobraźcie sobie, że może to być jeszcze do tego efekt jakichś eksperymentów. Po pierwsze, mogło być coś takiego, że przeprowadzali eksperymenty na zwykłej tutaj śwince, na zwykłym tutaj mieszkańcu i chcieli zwiększyć jego zdolności, czyli dorobili mu dodatkową tutaj parę uszu, no wiecie, lepszy słuch. Oczywiście zawsze się przyda. Potem dorobili mu takie ala macki, czyli taka ala większa mobilność. Jednak to jest taka opcja mniej realna. Bardziej realna opcja, związana również z eksperymentami, jest taka, że jest to naprawdę kosmita, czyli tak jak powiedziałem tutaj na początku tego filmu, jednak przeprowadzali nad nim eksperymenty, bo wyobraźcie sobie, że udało im się złapać kosmitę. To co się robi z takim kosmitą od razu? No oczywiście, że bierze się do jakiegoś laboratorium i się go tam bada, przeprowadza różne eksperymenty i tak dalej. Dlatego też myślę, że na tej postaci przeprowadzano jakieś eksperymenty i ta postać mogła w wyniku tych eksperymentów trochę po pierwsze ucierpić, trochę złapać tutaj urazy do rodzaju ludzkiego albo rodzaju tego światowego, no bo w sumie w tej grze nie ma za bardzo ludzi, a są jakieś zwierzęta, jakieś tutaj chodzące ziemniaki i tak dalej, więc bardziej urazę do mieszkańców tej planety mógł ten właśnie nasz kosmita złapać, no bo wyobraźcie sobie, że wy jesteście kosmitą na jakiejś obcej planecie i biorą was tam do jakiegoś laboratorium, jakieś badania na was robią, no chyba raczej byście ich za bardzo nie polubili.
I cóż, według mnie ten kosmita po pewnym czasie albo został wypuszczony, co jest mało prawdopodobne, albo uciekł, i to jest bardziej prawdopodobne, z owego laboratorium i zaczął się pałętać tak ogólnie po świecie. Statek mu zabrali, więc za bardzo jak odlecieć nie mógł i sobie pewnie przechodził gdzieś tam po świecie i pewnie była taka akcja, zdarzyło mu się przechodzić koło domu George'a. George go zauważył i dlatego też te czerwone oczy znalazły się tam na tym niebie i dlatego też ma po prostu koszmary związane z tą postacią, no bo wyobraźcie sobie, że wy widzicie coś takiego w prawdziwym świecie. Wow, to byłoby naprawdę straszne i traumatyczne, można rzecz powiedzieć. No i <laughs> wam też pewnie coś takiego by się po nocach w trakcie właśnie koszmarów po prostu śniło. Tak jak właśnie naszemu George'owi. I ogólnie jeżeli chodzi o całą tą kwestię laboratoriów, badań i tak dalej, to bardzo to jest realne w świecie naszej Piggy, no bo zobaczcie sobie na przykład na naszego Mr. P. On również został, powiedzmy, przerobiony, ulepszony, coś takiego. No zrobili mu w połowie takie cyborgowe ciało, więc no na pewno naszemu Parasite'owi tutaj troszeczkę badań zrobiono i być może dzięki pomocy właśnie wiedzy na temat budowy jego ciała, bo może on miał jakąś nietypową budowę ciała, potrafili stworzyć właśnie takie cyborgowe ciało dla naszego Mistera P. Jednak tutaj pozostaje nam odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Czy owa postać jest postacią złą, czy dobrą? Zanim jeszcze na to postaramy się odpowiedzieć, to możecie dać znać, co wy myślicie na dole w komentarzu. A teraz cóż, spróbujmy się troszeczkę zastanowić nad tym tematem. Jeżeli napisałeś w komentarzu, że jest dobry, to miałeś rację. Jednak jeżeli napisałeś w komentarzu, że jest złą postacią, to również miałeś rację, ponieważ można powiedzieć, że owa postać była dobra, ale przeżyła rzeczy traumatyczne prawdopodobnie na naszej tutaj planecie i w efekcie może i nie jest zła, ale na pewno zbytnio rodzaju tutaj ziemskiego, powiedzmy tak, no nie lubi, nie przepada za nim, więc tutaj byśmy strzelali, że jest to taka postać bardziej neutralna i raczej próbuje się wydostać z tego świata i wrócić z powrotem na swoją planetę, no bo hello, musieli mu zabrać statek, więc jak teraz ma wrócić do domu? A tak swoją drogą, bardzo prawdopodobne jest to, że eksperymenty nad nim przeprowadzał Mr. P i jego jakaś grupa naukowców, ponieważ jak dobrze wiemy, nasz Mr. P posiadał ala jakieś laboratorium i posiadał właśnie też środki na przeprowadzanie takich eksperymentów, między innymi miał pieniążki z prowadzenia karnawałów i ze swoich tutaj mrocznych, niezbyt legalnych interesów. Wow, dotrwałeś do tego momentu, jeżeli ci się to udało, to mam dla ciebie naprawdę super informację. Jeżeli chcesz wygrać Robuxy, to zostaw teraz suba na tym kanale, a jak już zostawiłeś suba na tym kanale, to sprawdź, czy jest zaznaczony dzwoneczek ze wszystkimi powiadomieniami. Jeżeli tak, to kochani, na 160 tysięcy widzów Będą tutaj do wygrania Robuxy i wygrać tylko i wyłącznie mogą moi widzowie, czyli osoby, które kliknęły w ten czerwony guzik na dole. A my widzimy się już jutro godzina 17, także trzymajcie się, no i hej!